Dalej poznanie, czyli wymiar myślenia niekonwencjonalnego. Była taka w oryginalnym MMPI-u skala właśnie takiego myślenia niekonwencjonalnego, twórczego. Wiemy, że twórczość to jest też takim tematem szerokim w psychologii i w związku z tym ciekawym, między innymi Sternberg badał, taki amerykański badacz z Harvardu, wyobcowanie emocjonalne, podskala Harrisa-Lingesa, skala pobudzenia psychomotorycznego podskala Manii 2 Harrisa-Lingesa oraz skala rzadkiego odpowiadania. Tutaj chodzi o te jak gdyby tendencje i skłonności, czy ktoś będzie wtopiony jak gdyby w konwencję, czy będzie tą konwencję przekraczał. No wiemy, że no, nie wszyscy ludzie podróżują, nie wszyscy chcą być tym, no już co prawda świętej pamięci, dobami, żeby płynąć po Atlantyku kajakiem i tak dalej, i tak dalej. To nieliczni jak gdyby ludzie to wykonują i tak samo no, z reguły jesteśmy w pewnych poprzez swoje studia, poprzez wykonywane role, poprzez jak gdyby wykształcenie, no lepieni na jakiś tam kształt. No właśnie. A ile w tym będzie luzu i ile będzie niekonwencjonalności, to trochę mogą pokazać nam te podskale oraz ta skala F, gdzie właśnie ludzie nie odpowiadają tak jak w normie, tak jak właśnie to większość robi. Dalej myślenie psychotyczne. O, wiemy, że to właśnie szpital i łóżko, no właśnie się należy. No właśnie, jak już to myślenie zatraca właśnie, traci kontakt z rzeczywistością. I to dziwaczne myślenie, skala schizofrenii, podskalę Harrisa-Lingesa SC3, SC6, skala rzadkiego odpowiadania oraz stępienie psychiczne oraz pytania krytyczne Kosa Butchera i Lasiera Wrobla w tym aspekcie tego myślenia psychopatycznego. Dlatego no, jeśli są jakieś podejrzenia co do psychozy i tak dalej, no to warto to przeglądać. Ja tutaj uwrażliwiałem Państwa, żeby na podstawie MMPI-a no, nie wpisywać komuś tej psychozy i tak dalej, tak sobie lekko, tylko zebrać dane obserwacyjne i tak dalej. No bo to są te diagnozy takie stygmatyzujące, obciążające i zawsze więcej będzie czasu to dokonać w czasie obserwacji na oddziale i tak dalej, i tak dalej. Dalej myślenie wielkościowe. O, z tym myśleniem wielkościowym to wiemy, że w życiu społecznym bardzo trudno jest, no. Jak już urośnie, no właśnie. I ci dyktatorzy mają tą właśnie skłonność, tracą kontakt z rzeczywistością i uważają się za bogów, no właśnie, za życia. Niektórzy już to wierzą, no właśnie. Jest taki kraj, który nazywa się Haiti. Ono graniczy z Dominikaną. Może jak Państwo byliście to na Dominikanie, no to właśnie obok granicy może się. No i wiemy, że Dominikana jest jak gdyby tutaj rozwijającym się krajem na Karaibach. Haiti zaprzeczenie. Odradza się, że tak powiem, jeździć, bo można życie stracić. No i tam był taki Duvalier, dyktator. On był lekarzem i wiedział, że w tych krajach właśnie to bardzo szybko ci przywódcy giną, są jak gdyby pozbawiani władzy. I on właśnie, ponieważ był przedstawicielem tej religii voodoo, właśnie w społeczności i w swoich poddanych, obywatelach Haiti, no wykreował taką właśnie ideę, że on jest Bogiem, a Boga nie można zabić, no bo czeka właśnie tutaj śmierć. No i był jednym z najdłużej żyjących władców, ale no tu jest kwestia, żeby ludzie uwierzyli, że mają takiego właśnie patrona, który no właśnie jest takim najwyższym kapłanem, czy tam Bogiem, no właśnie na ziemi. No nie na ziemi, ale we wszelkich wymiarach. I to jest kwestia myślenia wielkościowego, także tutaj no, tego przekonania, jakie ktoś w sobie wypracowuje i to na podstawie można oceniać podskali Harrisa-Lingesa MA4 oraz skali niskiego poczucia własnej wartości.
Czyli wynik niski. Jak jest wynik niski, to ktoś nadmiernie wierzy, jest bezkrytyczny. Natomiast jeśli ma wynik wysoki, powyżej 65, to ma niskie poczucie wartości, chociaż tak nie musi być. No ale ktoś idzie za tym. Dalej myślenie paranoidalne. Tutaj mamy następujące podskale, też skalę Wienera-Harmona, skala objawów jawnych, dziwaczne myślenie, skala treściowa oraz skala paranoi, skala kliniczna oraz te dwie skale, podskale Harrisa-Lingesa, wyobcowanie społeczne oraz też wymiar wyobcowania społecznego w skali PD4, czyli podskali Harrisa-Lingesa, skali zaburzeń psychopatycznych oraz pytania krytyczne Kosa, Butchera i Lasiera Wrobla.